Dzień dobry, nazywam się Filip Sygiet i chciałbym zaprosić Państwa do prezentacji, a także unboxingu czujnika ruchu, a także natężenia światła W S dwieście dwa firmy Milesight. Czujnik ten pracuje pod kontrolą sieci LoRaWAN. Zacznijmy od tego, czym tak naprawdę jest sieć LoRaWAN. Sieć LoRaWAN to niskoenergetyczna sieć komunikacji bezprzewodowej łącząca w jedną spójną całość czujniki. Sygnał sieci LoRaWAN przesyłany jest na wielokilometrowe odległości w terenach zabudowanych, aglomeracjach miejskich, a także na terenach pozamiejskich. Sensory oraz czujniki pracujące pod, pod kontrolą sieci LoRaWAN wykorzystywane są w halach produkcyjnych, piwnicach, budynkach żelbetowych, a także w terenach trudno dostępnych, takich jak góry, lasy oraz przy zbiornikach wodnych. Zapraszam teraz Państwa na krótki unboxing oraz omówienie sensora W S dwieście dwa. W opakowaniu znajdziemy sobie, znajduje się sensor. Na górnej części obudowy możemy zobaczyć dwa sensory. Pierwszy z nich, ten większy, odpowiada za ruch, a drugi, mniejszy, znajdujący się troszkę wyżej, odpowiada za pomiar natężenia światła. Prowadzi on pomiary w zakresie od jednego do sześćdziesięciu tysięcy luksów. Natomiast czujnik ruchu działa do odległości około ośmiu metrów. Sensor W S dwieście dwa znajduje swoje zastosowania w biurach, klatkach schodowych, a także może sterować oświetleniem lamp, e, zewnętrznych. Dzie-, dzięki zastosowaniu czujnika ruchu możemy także skonfigurować urządzenie tak, aby podczas wykrywania obecności w danym pomieszczeniu zapalało ono światło, a po upływie wcześniej ustawionego czasu w aplikacji, e, światło zostało automatycznie gaszone. Czujnik P I R posiada obszar detekcji wynoszący, e, sto dwadzieścia stopni w poziomie oraz sto stopni w pionie. Sensor W S dwieście dwa może pracować w bardzo szerokim zakresie temperaturowym wynoszącym od minus dwudziestu stopni do aż sześćdziesięciu, a za jego, y, zasilanie odpowiada ogniwo litowo-tionylowe E R czternaście trzysta trzydzieści pięć o pojemności tysiąc sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin. W połączeniu z niskoenergetyczną siecią LoRaWAN urządzenie może pracować na tym ogniwie nawet do około trzech do czterech lat. Jak większość sensorów firmy Milesight posiada on wbudowane N F C, dzięki któremu po przyłożeniu telefonu możemy w łatwy sposób przejść do jego konfiguracji. N F C znajduje się tutaj w dolnym rogu. Tak więc przykładamy telefon tutaj, e, do rogu. Odpalam aplikację najpierw. Przykładamy telefon do rogu.
Ok, jak widzimy, sensor został poprawnie zeskanowany. W aplikacji znajdziemy wszystkie potrzebne informacje, które później posłużą nam do zarejestrowania czujnika w naszym serwerze LoRaWAN. Mamy tutaj numer seryjny, numer modelu, device U I, a także jakieś informacje na temat aktualnej wersji firmware'u, statusie. Dalej mamy zakładkę ustawienia, w której mm, <clears throat> możemy pozmieniać pewne, e, pewne ustawienia, takie jak adres e, A P U I, device key. Możemy wybrać również wersję LoRaWAN, częstotliwość. W następnej zakładce możemy ustawić wartości, po których czujnik będzie mówił nam, czy jest jasno, czy ciemno. Dobrze, tak więc y, znajdujemy się teraz na serwerze e, Vanessy. E, aby dodać urządzenie, przechodzimy do zakładki Administration, następnie End Devices, w prawym dolnym rogu klikamy żółty plusik i przystępujemy do konfiguracji. W pierwszym okienku musimy wybrać klaster, w moim przypadku będzie to klaster J M. Następnie należy wybrać, nadać nazwę urządzenia, będzie to W S dwieście dwa. Profil będzie statyczny, klasa A, region E U osiem sześć osiem, LoRaWAN Mac version damy sobie najnowszą, jeden kropka zero kropka trzy i przechodzimy do następnej strony. Następnie należy wybrać typ, w moim przypadku będzie to O T A A i tutaj z naszej aplikacji Toolbox musimy odczytać wszystkie potrzebne dane. W pierwszej kolejności będzie to Device U I. Ja na potrzeby filmiku mam je zapisane tutaj wcześniej w notatniku. Pozwolę je sobie przekopiować. Następnym okienkiem jest Application Key. Aby mieć zgodność kluczy, musimy przenieść się na chwilkę do aplikacji i tutaj w oknie Application Key ustawimy sobie przykładowy klucz. Musimy pamiętać, że musimy mieć trzydzieści dwa znaki. W moim przypadku będzie to od, y, wartość od jednego do zera powtórzona. Pozwolę sobie tutaj wpisać. E, aby zatwierdzić wprowadzone zmiany, należy ponownie przyłożyć telefon do naszego modułu N F C. Dobrze, pojawia się komunikat, że dane zostały zapisane. Tak więc przenieśmy się teraz do naszego serwera i tutaj ponownie wprowadzamy nasz Application Key.
Po wprowadzeniu przechodzimy do następnej zakładki. Ją pomijamy. Następnie przechodzimy do zakładki Geolokalizacja, wybieramy opcję Inherited i klikamy przycisk Validate. OK, pojawił się komunikat, że nasze urządzenie zostało pomyślnie stworzone. Aby to sprawdzić, przejdźmy do zakładki Management, ponownie End Devices i w zakładce Filter wprowadźmy ostatnie znaki naszego Device U I. Wprowadźmy sobie dziesięć dwadzieścia siedem, klikamy Enter i Search. Jak widzimy, nasze urządzenie znajduje się na liście. Po kliknięciu tutaj na Device U I możemy podejrzeć wszystkie parametry, które zostały wcześniej dodane do serwera. Tak więc znajdujemy się w zakładce End Devices. Aby odczytać przykładowy payload wysłany przez, e, urządzenie, przenosimy się do zakładki Data Up. Wybieramy najnowsze zdarzenie przesłane przez, e, nasz sensor. Jak widzimy, payload type, e, jest w jednostkach heksadecymalnych. Tak więc, aby odczytać poprawne wartości, należy przeliczyć je na wartości decymalne. Aby było mi wygodniej odczytać payload, pozwolę sobie przekopiować go do notatnika, a następnie podzielić go co dwa. Tutaj odpalę sobie taką małą ściągę z dokumentacji Milesighta, w której jest opisany przykładowy payload. Pierwsza wartość zero jeden jest to kanał. Następnie mamy wartość siedemdziesiąt pięć, która odpowiada nam, że następna wartość będzie wartością baterii. sześćdziesiąt cztery jest to status naładowania baterii podany w procentach. Jak widzimy na przykładzie też jest podane sześćdziesiąt cztery i jest to równoznaczne ze stuprocentową naładowa-, naładowaną baterią. Następnie mamy kanał trzeci. Wartość zero zero oznacza, że jest to status naszego czujnika P I R. E, wartość zero jeden mówi nam, że był ruch. Następnie mamy kanał zero cztery. Kolejna wartość zero zero odpowiada nam już za, e, nasz sensor światła oraz jego status, czyli zero jeden, oznacza, że w pomieszczeniu jest jasno. Podsumowując, sensor W S dwieście dwa firmy Milesight, e, znajduje swoje zastosowanie w takich aplikacjach jak Smart Office. Na przykład można go umieścić w pomieszczeniach biurowych, klatkach schodowych, e, parkingach podziemnych z oświetleniem, a także może on sterować oświetleniem zewnętrznym, na przykład lampami wjazdowymi lub lampami przed wejściem. Wszystkie sensory mogą Państwo znaleźć w naszym portalu zakupowym B dwa B, do którego bardzo serdecznie zapraszam. Urządzenia znajdujące się w nim zostały przetestowane przez naszych inżynierów aplikacyjnych, tak abyśmy mieli pewność, że są one naprawdę godne polecenia i zaoferowania naszym klientom. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.